Szczęść Boże. Proszę księdza, mam takie pytanie wagi niebłahej, mianowicie dlaczego my, jako chrześcijanie, nazywamy Boga Ojcem?
O, niezwykle istotne pytanie, dlatego że to jest jedyna religia na świecie, w której Bóg jest Ojcem. Żydzi mówili o Bogu jako Ojcu sierot. Ale w jakim znaczeniu Bóg jest Ojcem, to jest pytanie absolutnie tylko dla głęboko wierzących chrześcijan. To jest tylko dlatego, że On jest Ojcem, ponieważ ma Syna. I ten Syn jest jednorodzony, czyli ma jedynego Syna.